Słuchajcie, są protesty, które się składa, nie robimy dyskusji na boisku. Jest czas na złożenie protestu, bo w tym momencie przeciągamy całe zawody. Jeżeli jakaś drużyna nie zgadza się z zasądzonym wynikiem, proszę złożyć oficjalny protest, a nie przedłużać rywalizacji. Protesty składamy w trybie przewidzianym w regulaminie. Prosimy drużyny OSP Rosy na torze pierwszym, na torze drugim OSP Wola Gułowska o przygotowywanie. Na torze pierwszym widzimy, że już odbywa się wydawanie komendy.
Dawaj, dawaj, dawaj,
I rozpoczął się start na torze pierwszym OSP Rosy, na drugim OSP Wola Gułowska. Widzimy, zawodniczki budują linię ssawną. Rota druga budowana jest w tym samym czasie linia główna zakończona rozdzielaczem. Rota pierwsza ma za zadanie zbudowanie linii gaśniczej zakończonej krągownicą i zbicie obróconej tarczy. Rota druga właśnie zakończyła budowę linii ssawnej. Zawodniczki
Dawaj, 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 Paula, dawaj! Dawaj, Paula, dawaj!
Rozdzielacza, gdzie będą budowały linię gaśniczą. Widać, jaki jest ferwor walki, że koleżanka mimo kontuzji stara się wykonać swoje zadanie najlepiej, jak tylko potrafi. Brawa ogromne dla niej.